Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek z serii Żółte Koperty. Niestety ten odcinek jest tylko z dwiema żółtymi kopertami, ale mam nadzieję, że czymś Wam to wynagrodzę, ponieważ chyba wymacałem, co jest w środku tych kopert. Dobra, pierwsza koperta. Tu, bez pieczątek, co jest w środku nie zostało napisane. Teoretyczny koszt to jest $1,14, jest to gift. Chyba tyle można z tej koperty wywnioskować. Ja wnioskuję, że w środku jest, jak to powiedzieć, marker, topnikowy marker, tak? Marker z topnikiem do lutowania paneli słonecznych. Tak mi się wydaje. Dobra. Sprawdźmy, czy moje wydawania są prawidłowe. Otwórzmy kopertę. I uwaga, uwaga. Ok. Paneli ogniw słonecznych. Do lutowania ogniw słonecznych, ale coś mam problem z otwarciem tej koperty. Dobra. I już po problemie. Nożyk się naciągnie przyda i uwaga. Tak. Tak, tak, tak. Tak to się prezentuje. O, tak to się prezentuje. Taki marker. On w teorii pomaga nam lutować ogniwa słoneczne. Ok. Jakie ogniwa już Wam pokazuję. Spodziewałem się, że to jest ten marker. O, takie oto ogniwa słoneczne, tak? Tu są moje próby z któregoś tam live'a. Spróbujemy tutaj coś potem za chwilkę przylutować. Tych ogniw troszeczkę mamy. Ja je wymontowałem ze starych, popsutych już lampek. Czy to jest pierwsza rzecz i ten marker? A tutaj wydaje mi się, że jest przewód do anteny. Tak, przewód do anteny, do nadajnika, czy tam odbiornika. Taka przedłużka, ja to zakupiłem po to, aby przerobić swój moduł nadawczy. Czy to będę robił ten stary mój moduł nadawczy, będę przerabiał, to jeszcze zobaczymy. Przewód jest, ponieważ wiecie, że kupiłem sobie nowy moduł nadawczy i nowe odbiorniki. Czy ja będę ten stary coś z nim robił? Jeszcze nie wiem. Jakby co, mam taką przedłużkę, będę mógł zawsze sobie antenkę troszeczkę odsunąć od tego modułu nadawczego, który mam w tym momencie, ponieważ to będzie też pasowało. Ale sprawdź, czy to jest przewód nadawczy, czy to jest w ogóle kabel, ale coś tam jest napisane kabel i tak jak sądziłem, proszę bardzo. Czyli jest to taki przedłużacz, tak, taki przedłużacz Do odsunięcia po prostu antenki od nadajnika, odbiornika. Plan był taki, że po prostu ja to odetnę gdzieś w tym miejscu, przylutuję do modułu nadawczego i będę mógł sobie tutaj wkręcać antenkę. Chyba tak, z tej strony wkręcać antenkę, tak. Taki był pomysł, a czy to będę dalej realizował ten pomysł, nie wiem. Pomysł był jakoś pół miesiąca temu taki, ale w trakcie tego wszystkiego wyszło, że kupiłem nowy moduł nadawczy, nowe odbiorniki. Dobra. Chciałem sprawdzić ten marker. Przygotowałem się, bo mówię, wyczułem to, że to jest w środku. Mamy cynę, mamy panel słoneczny, mamy jakiś przewód. Ciągniemy sobie jakiś przewód, jakikolwiek, mi się wydaje, że nawet coś takiego by nam wystarczyło. Tylko czemu jest taki długi? Nie mam żeby znaczy, dobra, mamy ten nożyk gdzieś tutaj. Sprawdźmy tylko, czy to po prostu zadziała. Rozetniemy ten przewód. Ok. To możemy już zamknąć to moje pudełeczko z przewodami. Ściągaczka do izolacji. Spróbujmy to zrobić. Przewód powinien być dobry. Ok. Plan jest taki, że pierwsze co pokryjemy go cyną, tak? Pokryjemy ten przewód cyną, lutownica została już rozgrzana, grot wyczyszczony. Rozgrzejmy cynę. Połączmy to z tym przewodem, z tym cynę, z tym przewodem. Ok. Teraz pomysł jest taki, że ten marker powinien nam ułatwić przylutowanie do tej takiej folii. Nie, czy to jest folia, mi się mówi, że to jest taka folia. Wysmarujemy to. No, coś tam się pokazało, jakieś takie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale to troszeczkę się zrobiło takie bardziej wilgotne. Weźmy teraz zwykłą cynę i zobaczmy, czy to się przylutuje do tego. Nic się nie zrobiło, ale zobaczmy. Nie. Takie testy nic nie dały. Do tej folii się dalej nie... Chociaż, czekajcie. Nie. Nie lutuje się, chociaż tak delikatnie coś tam zostaje, ale... Dobra, ale spoko. No problem, bo to może być wysmarowane wcześniej przez jakoś innym topnikiem. Weźmy czysty, który na pewno nie był smarowany topnikiem, na przykład ten. On nigdy nie był smarowany żadnym topnikiem, ten, on jest świeżo wyciągnięty. Wysmarujemy to. Weźmiemy, jak to się mówi, przewód jeszcze raz i spróbujemy to rozgrzać i to z sobą zlutować.
Dupa Jasiu karuzela. Niestety tego się nie lutuje. Widać, tamte panele są czymś chyba innym pokryte, że ten marker pozwala to zrobić, albo po prostu, no nie wiem. Niestety po to, po co kupiłem ten marker, to nie zadziała nam, ale na pewno ten topnik będzie łatwiejszy do prowadzenia na płytkę. Niby widzę jakiś dymek, ale cyna się nie łapie tego, więc no niestety nie tędy droga, panie Hardenie, nie tędy droga. Nie tak tego nie zrobisz, więc będzie trzeba wymyślić jakiś inny sposób. Pomysł jest taki, że po prostu ja dam jakieś przewody i przykleję to po prostu na sztywno w ten sposób, czyli będzie przewód, to tak włożone i przyklejone na sztywno klejem na ciepło. Wtedy ten przewód będzie stykał się z tą folią, tak nazwiemy to może folią, i to będzie w ten sposób działało. No i innego wyjścia chyba nie ma. Będzie trzeba po prostu tak przyklejać jeden koło drugiego panelu. W ten sposób będzie on przyklejany. Tu będą ze sobą mostkowane i tu będę wyprowadzał sobie po prostu przewody do góry. Coś takiego będzie robione. Jeden obok drugiego. Tak będziemy musieli to zrobić. No dobra. A mówię, a marker się na pewno wykorzysta, bo jest w fajnej obudowie. Zmieści mi się do pudełka z cynami? Chyba mi się zmieści. No i subcio. Tak, wejdziesz mi tutaj? Oj, coś mi tutaj nie chce. Nie, jednak. A, wejdzie, tylko nie tutaj. A, musisz mi tutaj troszeczkę się odsunąć. Ok, jak widzimy, ładnie się prezentuje w pudełeczku. No dobra. Coś te testy nam powiedziały. Myślę, że takim panelem też się zajmiemy w najbliższym czasie, ponieważ chcę go dorobić do mojego powerbanku, tak? Pomysł jest następujący, że taki panel zamontujemy w takiej kosmetyczce, że będzie po prostu zamykany. Tak, no zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Czy może na jakimś plastiku? Nie, na przykład przykleję to na plastiku, a potem ten plastik wkleję do jakiegoś opakowania. Dobra, ale to będzie na filmiku, na pewno będzie to na filmiku. Dobra, słuchajcie, tyle w tym odcinku. Sprawdziliśmy sobie, czy ten marker działa, czy można przylutować coś takiego. Niestety nie da się. Może mówię, tamte mogą być troszeczkę inne. Te na eBayu tak pokazują, że tym markerem oni lutują. No i mamy taki przewodzik. Przedłużkę sobie zrobimy do może tego nadajnika, co ja w tym momencie posiadam, aby antena nie była pod moją aparaturą. Tyle w tym odcinku. Zachęcam Was do oddania łapki w górę. Łapka w górę.
polecenia kanału swoim znajomym, napisaniem komentarza. Ja w tym momencie jestem po weselu, więc chyba też słychać to <clears throat> w moim głosie. Niedawno wstałem. Zabawa była przednia. Każdemu, jak to się mówi, polecam zabawę na czyimś weselu, bo pamiętam swoje, znaczy powiem wam tak, swojego wesela dużo nie pamiętam swojego wesela, ale nie tego, że się może upiłem jak dzika świnia, tylko dlatego, że po prostu człowiek tak się stresuje, żeby wszystko wyszło tak, jak się sobie to człowiek zaplanował, ale jak ktoś się bawi u kogoś na weselu, to zabawa zawsze jest przednia. Każdemu mogę to polecić. <laughs> To tyle. Tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.